Cztery puchary w gablocie, a mimo to gorycz porażki w walce o skład, bo rok dwa tysiące dwudziesty piąty kończy się dla Roberta Lewandowskiego w sposób słodko-gorzki i stawia pod znakiem zapytania jego legendę w Barcelonie. To, co dzieje się wokół Roberta Lewandowskiego w ostatnich tygodniach, to scenariusz, którego nikt z nas nie chciałby pisać, a jednak życie i brutalne realia wielkiego futbolu weryfikują marzenia o wiecznej dominacji. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był dla naszego kapitana czasem skrajnych emocji, prawdziwym rollercoasterem, który wyniósł go na szczyt, by pod koniec roku brutalnie sprowadzić na ziemię. Z jednej strony był to rok znakomity, wręcz historyczny, bo przecież Robert sięgnął z Barceloną po aż cztery trofea, co jest osiągnięciem, o którym wielu piłkarzy może tylko pomarzyć. LaLiga, Puchar Króla, Superpuchar Hiszpanii, a do tego półfinał Ligi Mistrzów to dorobek, który na papierze wygląda imponująco i powinien gwarantować nietykalność. Ale już druga połowa roku niepokoi i to bardzo mocno, ponieważ wpływ Polaka na losy drużyny prowadzonej przez Hansiego Flicka staje się coraz mniejszy, a jego pozycja w hierarchii zespołu drastycznie spada. Barcelona skończyła rok dwa tysiące dwudziesty piąty bardzo udanie i w szatni panują szampańskie nastroje. Wyjazdowe pewne zwycięstwo z Villarreal dwa do zera pozwoliło ekipie z Katalonii utrzymać nie tylko pozycję lidera La Ligi, ale także bezpieczną czteropunktową przewagę w tabeli nad odwiecznym rywalem Realem Madryt, co daje komfort pracy przed rundą wiosenną. Drużyna Hansiego Flicka jest w drugiej części tego sezonu miażdżąco regularna i przypomina walec, który rozjeżdża kolejnych rywali. Ostatniej porażki doznała w bolesnym El Clasico jeden do dwóch, a było to dwudziestego szóstego października. Od tamtego momentu przez dwa kolejne miesiące odniosła osiem kolejnych zwycięstw ligowych, co jest serią godną mistrza. Co prawda w Champions League już tak kolorowo nie było, bo Barca jest dopiero piętnasta w tabeli, ale tam jeszcze wszystko jest do nadrobienia i nikt nie bije na alarm. Alarm dzwoni jednak w przypadku Lewandowskiego. W ostatnim swoim meczu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Robert wszedł na boisko na końcowe pół godziny, co dla piłkarza jego formatu jest policzkiem, ale co gorsza znaczącej roli w zwycięstwie Barcelony nie odegrał. Był na boisku, ale jakby go nie było. Niestety w jego przypadku zaczyna to ostatnio być regułą, a nie wyjątkiem. Na ten moment Polak przegrywa rywalizację z Ferranem Torresem, który jest w gazie i daje drużynie więcej dynamiki. Oczywiście być rezerwowym w Barcelonie to jeszcze nie wstyd, bo w tak wielkim klubie rotacja jest naturalna. Przecież meczów w podstawowym składzie nie zaczyna także taki gwiazdor jak Marcus Rashford, który również musi walczyć o swoje minuty. Gorzej, że wpływ Roberta na poczynania drużyny robi się coraz mniejszy i to jest ten niepokojący sygnał, który dostrzegają wszyscy eksperci. Polak rozegrał w tym sezonie osiemnaście meczów w barwach Blaugrany i zdobył osiem goli oraz zanotował dwie asysty. Cały ten dorobek zgromadził wyłącznie w LaLiga, bo pięć spotkań w Lidze Mistrzów, w sumie dwieście czterdzieści osiem minut, to były niestety puste przebiegi bez gola i bez asysty. To boli najbardziej, bo to właśnie w Europie Lewy miał robić różnicę. Oczywiście musimy pamiętać, że pod względem sukcesów drużynowych miniony rok był dla Roberta znakomity. Z Barcą wygrał wszystko, co było do wygrania na krajowym podwórku, a w Lidze Mistrzów dotarł do półfinałów, w których trzeba było uznać wyższość Interu Mediolan.
Ale co nie mniej ważne niż wymierne sukcesy, Barcelona wiosną grała najbardziej widowiskowy futbol na świecie. To była maszyna, która traciła sporo bramek, ale jeszcze więcej strzelała, zapewniając kibicom niesamowite emocje. Rozgrywała szalone mecze, a rywali porażała swoją jakością w ofensywie, której Robert był centralną postacią. O jej sile stanowiło unikalne El Tridente, czyli genialni na flankach Rafinha i Lamine Yamal oraz finalizujący perfekcyjnie ich akcję Robert Lewandowski. Polak zdobył w minionym sezonie aż dwadzieścia siedem bramek w lidze, trzy w Pucharze Króla, jedną w Superpucharze Hiszpanii oraz aż jedenaście w Champions League. Razem stanowi to aż czterdzieści dwa trafienia, co oczywiście dało mu miano najskuteczniejszego piłkarza Barcelony poprzedniego sezonu, deklasując kolegów, bo drugi Rafinha zanotował trzydzieści cztery gole, a trzeci Ferran Torres dziewiętnaście. Ta statystyka najlepiej oddaje, jak ważną postacią Barki był Lewandowski jeszcze kilka miesięcy temu. Właśnie istotne jest tu słówko był w czasie przeszłym, bo to pasmo sukcesów wydarzyło się w pierwszej połowie roku. Druga połowa niestety nie była już tak efektowna dla kapitana reprezentacji Polski. Co prawda Barcelona jest liderem LaLiga, ale wpływ Roberta na losy drużyny Hansiego Flicka jest już coraz mniejszy i zaczyna to wyglądać już na pewną stałą tendencję spadkową. Polak tylko osiem razy wychodził w podstawowym składzie i to też częściej w pierwszej połowie tego sezonu, kiedy Flick jeszcze szukał optymalnego ustawienia. Ostatniego gola Lewy zdobył miesiąc temu dwudziestego drugiego listopada w meczu z Athletic Bilbao. Czyli jak na standardy, do których nas przyzwyczaił, jest to wynik co najwyżej średni, by nie powiedzieć słaby. Jak to wpłynie na jego przyszłość? To pytanie zadają sobie wszyscy. Co chwilę pojawiają się informacje, że w przyszłym sezonie Polak nie zostanie w Barcelonie, ale trafi do innego klubu. Swego czasu najczęściej wymieniano A C Milan, co jest już tematem nieaktualnym. Dość często wskazywano na kierunek saudyjski, gdzie pieniądze leżą na ulicy. Ostatnio najczęściej padały nazwy klubów M L S takich jak Inter Miami, Chicago Fire czy New York Red Bulls. Nie oznacza to jednak wcale, że Robert już pakuje walizki i wybiera się do Ameryki. Oznacza to jedynie tyle, że Pini Zahavi, agent Lewego i sam zawodnik już rozpoczęli swoją grę negocjacyjną. Lewandowski póki co tę Amerykę traktuje wyłącznie jako kartę przetargową w rozmowach o przedłużeniu kontraktu z Barceloną, bo to jest jego prawdziwy priorytet i marzenie. Robert chce zostać w Katalonii. Stany Zjednoczone to dla niego opcja rezerwowa, plan B na wypadek, gdyby nie udało się dogadać z klubem z Katalonii. A na wyjazd do Ameryki nie będzie za późno nawet po kolejnym sezonie w LaLiga, czyli w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestego szóstego na dwadzieścia siedem. Na dzisiaj Lewandowski ma ciągle jeszcze duże ambicje sportowe, zresztą związane nie tylko z klubem, ale i z kadrą. Przypomnijmy, że w marcowych barażach reprezentacja Polski powalczy o wyjazd na mundial, który odbywa się między innymi właśnie w U S A. Jeśli kadrze Jana Urbana udałoby się w półfinale baraży pokonać Albanię w Warszawie, a później poradziłaby sobie na wyjeździe ze zwycięzcą meczu Ukraina kontra Szwecja i Polska pojechałaby na turniej finałowy, pozycja negocjacyjna Lewandowskiego w ewentualnych rozmowach z klubami z U S A mocno by się poprawiła. Bądźmy szczerzy, na dziś Lewy nie może się pochwalić zbyt dużą rozpoznawalnością w Stanach w porównaniu do Messiego czy Neymara. Ale udział w amerykańskim mundialu mógłby tę rozpoznawalność nieco poprawić i podbić jego wartość marketingową.
Zresztą warto pamiętać, że w listopadzie Lewandowski poleciał właśnie do Nowego Jorku, by symbolicznie uruchomić biało-czerwone oświetlenie na Empire State Building. Niby chodziło o polski akcent na święto niepodległości, ale niewątpliwie był to także element promocji marki własnej Roberta na rynku amerykańskim, co pokazuje, że Zahavi myśli wielotorowo. Jedno jest pewne, pomimo tego, że co chwila będą się w mediach hiszpańskich pojawiały fajerwerki o kolejnych potencjalnych pracodawcach Roberta, to do marca, a może nawet kwietnia żadne ostateczne decyzje nie zapadną. O jego przyszłości zadecyduje to, w jakiej formie będzie w pierwszych miesiącach dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czy będzie w stanie wrócić do dyspozycji z wiosny w poprzednim sezonie, gdy był jednym z liderów Barcelony i strzelał jak na zawołanie, czy raczej z każdym kolejnym meczem będzie widać po nim, że upływ czasu nie oszczędza nikogo i że pewnych barier fizjologicznych nie da się przeskoczyć. Co ważne, żeby pozostać na kolejny sezon w drużynie Hansiego Flicka Lewy, wcale nie musi dokonywać cudów i strzelać pięćdziesięciu goli. Może wchodzić z ławki czy być wcześniej zdejmowany z boiska przez trenera, ale musi mieć swoje akcenty, czyli gole i asysty, które dają punkty. Nie może dopuścić do tego, by w Katalonii zapanowało powszechne przeświadczenie, że wyniki Barcelony nie zależą już od Roberta. Że z nim czy bez niego nie ma różnicy, bo Barca tak samo wygrywa albo tak samo przegrywa. Jeśli stanie się zbędnym elementem układanki, jego dni będą policzone. Okoliczności mogą jednak sprzyjać Polakowi w tym sensie, że na teraz Hansi Flick potrzebuje w pierwszej kolejności wzmocnienia obrony, która sypie się jak domek z kart. Dziury po lekkomyślnym wypuszczeniu latem z klubu Inigo Martineza nie udało się zasypać i teraz to się mści. W sobotę na treningu Andreas Christensen doznał poważnej kontuzji, która eliminuje go z gry na wiele tygodni, co jest katastrofą. Na dodatek Ronald Araujo przeżywa załamanie mentalne i nie wiadomo, kiedy wróci do gry na swoim poziomie. Barcelona będzie musiała wydać pieniądze na klasowych obrońców B Y, ratować sezon. A że w kasie pustki i finansowe fair play zaciska pętlę na szyi Laporty na szukanie drogich napastników, zwyczajnie Katalończyków nie będzie stać. W tej sytuacji Lewandowski ze znacząco obniżonym kontraktem będzie najtańszą i bezpieczną opcją dla klubu. O ile wiosną Robert przekona cały świat, że jeszcze wcale się nie kończy i ma w sobie ten ogień. Przed nim najważniejsza wiosna w życiu, która zdefiniuje, jak zapamiętamy go w koszulce Barcelony. A jakie jest wasze zdanie na temat obecnej sytuacji Roberta? Czy wierzycie, że wiosną wróci do wielkiej formy i uciszy krytyków, czy może uważacie, że czas na zmianę otoczenia i wyjazd do U S A jest nieunikniony? Czy rola rezerwowego to coś, co Lewy powinien zaakceptować dla dobra drużyny? Koniecznie napiszcie w komentarzach, co myślicie, bo temat jest niezwykle ważny dla każdego polskiego kibica. Jeśli podobał wam się ten materiał i chcecie śledzić dalsze losy naszego kapitana, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie film znajomym i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!